Hejka kochani, w dzisiejszym odcinku nagrywam historyjkę w Toca Boca. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, no i zaczynajmy. Dobra, więc dzisiaj jedziemy nie wiadomo gdzie. Nate mnie gdzieś zabiera. Powiedział, że mam ubrać się, no raczej, <clears throat> no tak oficjalnie. Więc tak się ubiorę tą moją sukienkę. Okej. Dobra. Kotki zostają. Moja mama do nich zajrzy. Nakarmię jej w ogóle. Więc tak. Tak to tutaj wygląda. Wezmę swoją torebkę. Wrzucimy tam portfel i chodź. No to już wiecie, zaraz przyjdę. Dobra. Dobra, więc teraz ogólnie czegoś nie powiedziałem jej, ale chcę jej się dzisiaj oświadczyć. Więc biorę tutaj rzeczy i muszę to gdzieś ukryć. Więc szybko lecimy tam, gdzie chcę pojechać, a po prostu powiedziałem jej tacie i jej tata mi to dostarczy, więc tak to wygląda, bo nie wiem po prostu jak tego zabrać ze sobą. Więc tak to wygląda. Dobra, chcesz jeść? Nie, nie jestem głodna. No dobra, no to chodź, możemy iść. Gdzie idziemy? No zaraz, zobacz. Trochę mnie dzisiaj zaskakujesz. O, <laughs> tak ci się wydaje tylko. Nie, nie, naprawdę, nie, nie. Na pewno? <laughs> Tak. Tak po prostu ci się wydaje, że cię zaskakuje. <laughs> Dlaczego przyjechaliśmy na jakiś port rybacki czy coś? Dobrze, więc chodźmy może na łódkę, co? Dzień dobry, dzień dobry. Skąd mam wiedzieć, gdzie mam jechać, czy coś na zasadzie? A to wiesz, to za sekundę wrócę. Dobra, gdzie to tu było? Nie, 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 nie. Tu chodzimy, tak, dobra, to muszę... Muszę sobie pomóc troszeczkę, dobrze. Dobrze, można przejść. Dobrze, więc chodźmy. Już tam idź, okej. Dobra, cześć, cześć, cześć. Proszę. Dobra, dziękuję, pa, pa. Weźmiesz swoją torebkę? Tak. Co ty masz?
Proszę, to kwiaty dla ciebie. Co się dzieje? A teraz chciałem ci oświadczyć. Co? Proszę, to dla ciebie. Czy chcesz zostać moją żoną? Tak, tak. O, <laughs> tak, tak, oczywiście. Jej. Mua. I tutaj jeszcze drugie kwiaty dla ciebie, ale już nie ma gdzie wziąć. Jeszcze czekoladki, ale to już myślę, że zaraz. Tak, tak, tak. Ja to zabiorę. Chodźmy. Tak, oczywiście, że się zgadzam. Wow. Brawo dla państwa młodych. Znaczy, może dla tych państwa, może nie młodych, ale jesteście młodzi, ale wiecie, o co chodzi. Tak, tak, spokojnie, nie musisz się krępować. Ja nie mogę, nie spodziewałam się, że mi się oświadczy, jakby jak, co, kiedy. Wow! Naprawdę, nie spodziewałam się. No to widzisz już teraz, wiesz. Ale <laughs> co? Co? Naprawdę? Co? Wow! Naprawdę, wow. No widzisz, widzisz, widzisz. <clears throat> Przywitajmy się z kotkami. Dobra, mogą sobie na razie wejść do naszego łóżeczka. Naszego łóżka. <clears throat> Nie łóżeczka. Odłożę pierścionek jeszcze raz. Dziękuję. Mua, mua. Okej, odłożę tu moją torebkę. Nie spodziewałam się. Te kwiaty na pewno wszystkie zatrzymam. No i czekoladki. Piękne. Dziękuję ci, dobra. Czekaj, musimy jeszcze kwiaty dać w wazony, do wazonu włożyć. Czekaj. Nie wiem, czy w ten wazon się zmieści. Ale zaraz to odkryjemy. O. Może jeszcze w ten wazon. Albo w ten wazon, poczekaj. <clears throat> Kupiłeś dużo wazonów, widzę. Hehe. Nie wiedziałem, jaki ci się spodoba. No, wszystkie są piękne, tylko tutaj dopasuję sobie teraz kwiaty. Dobra, to zaraz sobie tam poustawiaj, gdzie chcesz. Dobra, to na razie tu postawię. Pięknie wygląda. Jeszcze raz. Mua, dziękuję. Dobra, przebierzmy się teraz w coś po prostu luźniejszego i już sobie tak posiedźmy, odpocznijmy trochę. Wiesz co, presja, wszystko. Ja chcę się poopalać, chodźmy. Ach.
A jeśli taka historyjka wam się spodobała, dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, a ja widzę z wami już w następnej historyjce. Pa, pa!